Badacze z firmy Proofpoint zajmującej się cyberbezpieczeństwem odkryli trwającą od kilku lat próbę ataku z użyciem socjotechniki i malware prowadzoną przez grupę hakerów TA456 finansowaną przez irański rząd. Wykorzystując fejkowe konto na Facebooku o nazwie Marcella Flores, hakerzy nawiązali relację z pracownikiem małego podwykonawcy realizującego kontrakt dla obrony powietrznej. W czerwcu 2021 hakerzy zdecydowali się wykorzystać nawiązaną znajomość do przesłania e-mailem malware'u. Był to niewinnie wyglądający arkusz Excela napisany dla konkretnej osoby, zawierający makro, które po uruchomieniu pobierało na komputer wirusa szpiegującego. Gdy wirus został zapisany na komputerze, zaczynał zbierać dane, zapisywał je w pliku tekstowym, a następnie wysyłał e-mailem do hakerów. Po wysłaniu plik był usuwany z komputera, aby zatrzeć ślady. Ten atak pokazuje, jak złożone i pracochłonne metody są w stanie zastosować hakerzy w celu przeprowadzenia operacji szpiegowskich. Ile pracy są w stanie przeznaczyć na wysłanie wirusa jednemu człowiekowi. W połowie lipca Facebook zbanował zbiór podobnych fejkowych kont, które należały do tej samej grupy, wtedy występującej pod nazwą Tortoiseshell. Konta były powiązane z irańskim przedsiębiorstwem informatycznym Mahak Ryan Afras. Dane o ataku zebrane przez Proofpoint sięgają 8 miesięcy wstecz. W tym czasie Marcella Flores przesyłała maile, zdjęcia, a nawet wideo, aby budować wiarygodność i zyskać zaufanie ofiary. Niektóre przesyłane materiały, jak zdjęcia i wideo, były umieszczane na OneDrive, a w mailu znajdował się link. Na początku czerwca hakerzy udający Marcellę wysłali kolejny link do pliku na OneDrive i tym razem miała tam być ankieta dotycząca diety. Pod linkiem znajdowało się archiwum RAR, a w nim arkusz kalkulacyjny w formacie XLSM, w którym były m.in. porady żywieniowe na czas lockdownu. Było tam też makro mające po kliknięciu odsłonić bardziej prywatne informacje o ułożonej przez Marcellę diecie. Kiedy makro zostało aktywowane, tworzyło ukryty folder perflog w AppData i zapisywało w nim wirusa Lempo. Był to dość prosty, lecz pomysłowy spyware w formie skryptu Visual Basic. Makro dodawało także klucz do rejestru Windowsa, dzięki któremu skrypt był automatycznie otwierany po starcie systemu. Nie do końca wiadomo, w jakim celu makro zawierało kod do otwarcia strony ShowIPNet, pokazującej nasz zewnętrzny adres IP. Odpowiedź ze strony, czyli właśnie adres, była zapisywana do ukrytego arkusza w tym samym pliku XLSM. Były tam także umieszczane odpowiedzi z wykonania poleceń net use oraz netstat pauza now. Identyczna funkcjonalność znajdowała się w plikach podrzucanych wcześniej przez tą grupę innym osobom, tyle że tam miała jakieś zastosowanie, a tutaj te dane były po prostu zapisane w arkuszu i tyle. Prawdopodobnie zamiast przygotowywać kolejny szkodliwy arkusz kalkulacyjny od nowa, wykorzystali ten z poprzedniego ataku i zapomnieli usunąć wszystkie niepotrzebne rzeczy. Wirus Lempo.
Narzędzie szpiegowskie Lempo to skrypt Visual Basic w samodzielnym pliku generowany przez makro w Excelu. Wykorzystując wbudowane komendy Windowsa, zbiera na różne sposoby dane o komputerze, na którym działa, zapisuje zebrane dane w pliku tekstowym i wysyła plik na e-mail należący do hakerów przy użyciu Microsoft Collaboration Data Objects. Jest to systemowe API m.in. do wysyłania maili. W pliku z danymi znajdują się data i godzina zebrania danych, nazwa komputera i użytkowników w systemie, szczegółowe informacje o systemie pobrane z WMI, nazwa antywirusa zainstalowanego na komputerze, parametry dysków, lista działających procesów, ustawienia firewalla, adres IP, nazwy komputerów i użytkowników w domenie, jeśli jest taka, odpowiedź z wykonania polecenia traceroute i lista otwartych połączeń TCP i UDP. Podrobione konto na Facebooku. Marcella Flores prowadziło rozmowę z wybranym pracownikiem obrony powietrznej co najmniej od listopada 2020, a dodała go do znajomych jeszcze w 2019. Oprócz Gmaila użytego do przesłania zdjęć, a na koniec wirusa, posiadała także konto na Facebooku, które zostało już zbanowane. Najstarsze publicznie dostępne zdjęcie na tym profilu zostało dodane 30 maja 2018. Analitycy z Proofpoint odkryli, że profil Marcelli zawiera znaczne podobieństwa do poprzednich fejkowych kont używanych przez irańską grupę do socjotechniki. Na liście znajomych Marcelli było wiele osób z różnych rejonów geograficznych, którzy mieli na swoich profilach publicznie widoczne, że pracują dla wojska. Możliwe, że hakerzy dodawali do znajomych wszystkich znalezionych na Facebooku ludzi, którzy publicznie chwalili się, że pracują dla wojska. Proofpoint zbadał, że w ramach akcji nie został zainstalowany żaden trojan zdalnego dostępu i najpewniej żadne pliki na zaatakowanym komputerze nie zostały zmodyfikowane ani usunięte. Zebrane dane mogą jednak w przyszłości posłużyć do wykorzystania luk w oprogramowaniu, czy też do przygotowania bardziej zaawansowanego ataku na ten sam cel. W tym odcinku to tyle. Jeśli taka historia Cię zaciekawiła, byłoby miło, gdybyś zostawił łapkę w górę. Z prawej strony pojawia się lista wspierających. Od poprzedniego odcinka do wspierających dołączył Jakub. Dziękuję. W ogóle dziękuję wszystkim wspierającym, bo przy takich wyświetleniach jak mam teraz, to z reklam dostaję jakieś 10 groszy na film. Następny odcinek najpewniej będzie w piątek i do zobaczenia.